Zaledwie jeden dzień zdołałeś odpocząć w nowym obozie, kiedy pojawił się zakapturzony przybysz i poprosił o rozmowę z tobą.
A więc znowu się spotykamy. Wszyscy w klasztorze modliliśmy się, abyście dotarli tu bez uszczerbku. Z radością zauważyłem, że wiedzę, którą wam przekazaliśmy, wykorzystujecie w zbożnym celu. Wybiła jednak godzina, kiedy musimy prosić o zwrot długu. Duke Trif, zwany Wieprzem, próbował wykraść księgi z tajemną wiedzą, które gromadziliśmy w naszej bibliotece, ale szczęśliwie jego wojska obległy nie to miejsce, co trzeba. Teraz moi bracia zbierają surowce niezbędne do odbudowy starego klasztoru, w którym ukryliśmy nasze księgi. Nie mamy jednak dość sił, aby nadal odpierać jego ataki. Wierzę, że nasz nowy wynalazek, Rzeka Ognia, okaże się równie przydatny, co poprzednie. To strata czasu. Duke'u Trif, odszukaj ich i zabij. Mam teraz na głowie ważniejsze sprawy. Uwielbiam dobre polowania. Wywącham trop, zaszczuję ich i zadbam, aby umierali z wdziękiem i powoli.
Powstrzymuj ataki wieprza dotąd, aż mnisi zdołają zgromadzić tyle kamienia, ile potrzebują. Potem zaś wykonaj odwrót. Bagna są tu twoim największym sprzymierzeńcem, jako naturalna obrona oraz źródło smoły. Mnisi przekazali ci swój sekret rzeki ognia. A więc korzystaj ze smolnych rowów na pochybel wrogom. Tutejsza gleba sprzyja także uprawie jabłoni w sadach.
No cześć, witam was bardzo serdecznie. To jest kolejny odcinek Twierdzy. Zwolnijmy trochę tempo na rozbudowę. Co ja potrzebuję? Hacjendów. Parę hacjendów. Drwale tutaj są. O, macie jeszcze jednego. Sady, sady. Sady, sady, sady. Tylko że ja teraz robię kryjówki. Sady. A jeszcze muszę mieć trochę kamienia na kamieniołom, którego nie mam. No i w tej misji polega, no, jak sama nazwa mówi, mamy zgromadzić kamień. Mamy tutaj swoją osadkę, mnisi nam dali mnichów. Tak, mnisi nam dali mnichów. Mamy swoje wojska, trochę tutaj tego
Możesz na nas liczyć.
Jakieś polecenia?
jest.
Czekamy na rozkazy.
I mamy tereny
Wyruszamy.
Dokąd idziemy?
smolne. Czyli możemy... Dozowniki? Dozowniki, gdzie są moje dozowniki? Tutaj sobie porozstałem dozowniki. Dozowniki mogą tylko używać łucznicy.
I jak stoi taki łucznik przy tym dozowniku, strzeli w ten poziom rowu.
Tak, już tam zmierzamy.
Kurde, to jest smoła, a nie poziom rowu. Co wy pieprzycie? No, jak strzeli smołę?
Za mało smoły, mój panie.
No logiczne. Strzeli się ognistą strzałą w smołę. Chciałem powiedzieć słomę.
Zawsze gotowi.
Wiadomo, co się stanie. Podpali się. No. I taki to jest wykorzystywane jako element obronny.
Dokąd tym razem?
Przyspieszmy tempo teraz. Tutaj łucznik robi kuszę.
Do tego obiektu nie przypisano żadnego pracownika, sir.
Ładnie, dobra. Dobra, mi się podoba. Jeszcze zróbmy koszary. Koszary i zbrojownię. Tak o. Ładnie, bardzo ładnie. O.
Łucznik. Wiadomość od wieprza.
O, czy już wiesz, jak chciałbyś umrzeć? Bo mam dla ciebie kilka interesujących propozycji.
Dobra, dobra. Dobra, żeby szybko ta misja poszła, rozbudujemy kamieniołomy. Tak, tak, jeden osiołek, dobra. O, i 15 mam na sar, dobra.
Wojska wieprza atakują.
Ja i tak tutaj będę się posługiwał tylko kusznikami. No to luzik mamy.
Jakieś polecenia?
Chodźcie tutaj bliżej. A może wam zademonstruję?
Czekamy na rozkazy.
Niech płoną, macie, o kurde. Wszystko podjarałem.
Strzały gotowe.
Jak mogę pomóc?
Dobrze, dobrze, już.
O!
Ej, spokojnie, spokojnie, easy.
Jesteśmy gotowi.
Tutaj mamy dużo zakładów smolarskich. Szyb wiertniczy, no tak. No i no tutaj przynoszą to. Żarcia mało macie może? Nie, tak myślę, co mogę wybudować. Tego nie potrzebujecie. Kusznik. Jednego kusznika. Ta, niech będzie, stać mnie.
Do tego obiektu nie przypisano żadnego pracownika, sir.
Stać mnie. Będziecie nawalać z kłosi.
Uwaga!
Dużo kuszników mamy.
Uwaga!
Kusznicy mogą sobie zająć wieżę.
Szybki marsz!
I taka bardzo przyjemna misja.
Ci ogrodzę niestety drogę, nie będziesz przechodził. Coś miałem mówić. Bardzo mnisi nam są pomocni, jak zauważyliście w misji Pierwsza Krew, jak walczyliśmy z wężem, taka konkretna pierwsza, no druga misja z wężem, że pomagał mu wilk z tymi swoimi miecznikami, to dostaliśmy kuszę. Teraz dostaliśmy smołę. No, jak widzicie, mnisi są bardzo nam pomocni.
Potrzeba więcej smoły.
No i to się nam bardzo przyda.
Niewielka grupa żołnierzy wieprza zmierza w kierunku naszego zamku.
Co wy nie powiecie? Szybko kończymy to. Kurde, źle postawiłem może. Nie, dobra, dobrze jest. Tempo na maksa nastawione. Drwale. A co się będę, macie po trzy osiołki.
Wojska wieprza atakują.
No dobra, przybyły wojska. O kurde, będzie problem. Mają tych pikinierów.
Potrzeba nam broni, ser.
Uwaga! Na rozkaz!
A wiadomo, pikinierzy to jest coś w stylu miecznika, no tylko że trochę szybsi.
Naprzód! Ruszać się!
Nawalać ich, nawalać tą hałastrę. O, ginęli.
W czym możemy ci pomóc?
Tak? Niech płoną.
Nie, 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 wróćcie, wróć, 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 kurde!
Jesteśmy czarnymi mnichami.
Kurde, kurde, wróć, wróć.
Tak? Dokąd idziemy? Już. Jak mogę pomóc? Jesteśmy gotowi.
Odparliśmy ataki wroga.
Dobra, dobra.
Szerokiej drogi.
A się za bardzo rozkręciłem.
Jesteśmy z tobą.
A kurde, lag.
Jesteśmy czarnymi mnichami.
Lag, lag.
Jak mogę pomóc? Jesteśmy gotowi.
Co on mówił? Jesteśmy czarnymi.
A więc naprzód. Zgoda. Szerokiej drogi. A więc naprzód. Zgoda. Szerokiej drogi. Jesteśmy z tobą ci pomóc. Tak. Jesteśmy czarnymi mnichami.
Tak, jesteśmy czarnymi mnichami. Ich możemy sobie nabywać w klasztorze, w kościele. W kościele, klasztorze. W kościele. W kaplicy za bardzo ich nie nabyjemy, no. <laughs>
Do tego obiektu nie przypisano żadnego pracownika, ser. Nasz skarb pustoszeje.
Teraz zawaliłem.
Zapasy w naszym spichlerzu powiększają się.
Nie, w jakiejś takiej wielkiej katedrze możemy ich na pewno
Pustoszeje.
Uwaga!
nabywać.
Ser. Na ramię broń!
Dobra, zajmijcie sobie wieżę.
Szybki marsz!
Dwie kusze. Idzie kamień, idzie kamień. Kurde, jak ja głupi. Głupi człowiek, kurde, wydał 20 kamienia. Kurde, geniusz zaraz. Nie no, nie mam do siebie słów. Jak można być takim głupi? Aha, jeszcze mamy... A Wilcze Doły już widzieliście.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Była misja z wieprzem. Jak tą górską przełęcz broniliśmy.
Potrzebujemy więcej drewna. Za mało smoły, mój panie.
<laughs> Potrzeba więcej smoły. Te dialogi są po prostu. Tego się nie zapomina, to jest gra dzieciństwa.
Potrzeba nam broni, ser.
Uwaga!
Dobra, jeszcze sobie armię powiększymy.
Gotowi do boju, sir. Naprzód!
No w sumie my już tutaj nie mamy co powiększać, to i tak tego za dużo jest. W sumie żarła macie za mało i tak mi się nudzi. Dżabko, dżabko. To są tereny dżabkowe, to dostaniecie dżabko. Domki już ewoluowały.
Mieszkańcy położonych dalej wiosek widzieli oddział wojsk Wieprza, który zmierzał w tę stronę.
Coś mówiłem już kiedyś o domkach, jak no ich wygląd się zmienia po jakimś tam czasie. Dobra, nie pamiętam, który to jest wygląd, ale naprawdę ładnie wygląda, jak się ewoluują. Natomiast inaczej jest twierdza Krzyżowiec, ale to zauważycie, no. Nie będę teraz gadał, nie ma po co.
Wojska Wieprza atakują.
No pokaż, ptysiu, co tam masz.
Potrzeba nam broni,
Uwaga! Na pozycjach!
Pokaż, misiaczku, co ty tam masz.
ser.
Ruszać się!
Kurde, wieprzu mój gruby. O, ładnie. Kurde, kusznika mają. Hardkory. Po środku przebiegli. Kurde, zarąbali mi osła. Miosła, czy tam krowę, bawoła. Nieważne, ale straciłem dostawę kamienia.
Jesteśmy gotowi.
Fire, fire, kurda, spierdzielać.
Uwaga!
Nie, nie, nie.
A więc naprzód.
Łucznicy w gotowości.
Chłopaki, co wy tu robicie?
Mój łuk będzie ci służył.
Ej, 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 kurde.
Na rozkaz! Jesteśmy z tobą.
Nie no, jak ja gram, to bym bardziej ogarnięty. Sobie tak misję zacząłem przechodzić.
A nawet jakby coś mi się z kompem by stało, to nie ma problemu, bo można sobie tak i tak zazwyczaj nagrywam jedną misję na jeden odcinek. To by nie było problemu, gdyby coś poszło nie tak. Dobra, idziemy w te osły, bo już mnie denerwuje to.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Kurde, macie osły. To za wolno działa. No co ja mogę powiedzieć? Ja tutaj już...
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir. Wiadomość od wieprza.
A no... Już zwycięzcą.
Zwycięstwo!
<laughs> Okej, dobra.
Twoje zadanie zostało wypełnione i pod osłoną ciemności mogłeś zniknąć w gęstej mgle wiszącej nad bagnami. Z oddali dobiegały cię tylko rozgniewane okrzyki żołdaków wieprza, przetrząsających opustoszały klasztor.
Ja byłem w klasztorze gdzieś? Tak, przedostaliśmy się przez zamek Wieprza na jakieś bagna. Tutaj nasze ziemię zostało odzyskane. No to co, to jest przedostatni odcinek z Wieprzem, tyle wam powiem. Już go będziemy kończyć. Nasi sojusznicy tutaj wezmą i pozabierają ziemię, wilk trochę zajmie sobie. No to dobra, więc trzymajcie się, na razie, cześć.